Przed nami spotkanie pucharowe. Stawką jest oczywiście awans do kolejnej rundy.
W pucharze trzeba zawsze grać swoje do końca. Oby obie drużyny stanęły na wysokości zadania.
W dzisiejszym spotkaniu Belgia gra przeciwko Bayernowi Monachium. No, z tego miejsca można strzelać. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Lukaku. Carrasco. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. De Bruyne. Robi się niebezpiecznie. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Hazard. Mamy centrę. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Mats Hummels. Robert Lewandowski. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Blisko pole karne. No, to było dośrodkowanie do nikogo. Nainggolan. Hazard. Już blisko pola karnego. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Ribery. Miller. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Nainggolan. Vertonghen. Thiago.
Hazard. Blisko już do bramki. Ma wsparcie. Hazard. Jest okazja. Jest, jest gol. Rewelacyjnie się spisali. Teraz oni prowadzą. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. 1-0. Przewaga nie jest bezpieczna. Miller. Ładnie po skrzydle. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Vidal! Ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
Może następnym razem im się uda.
Podaje z powrotem. Carrasco. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Alderweireld. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Thiago. Lewandowski. A teraz Xabi Alonso. Dobre podanie. Ależ pięknie grają piłką. Piłka trafia do przeciwników. Vertonghen. Hazard. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ma do kogo zagrać. Niestety, stracił piłkę. Witsel. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Alaba.
No, może być groźnie. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Miller! Ajaja! Po pierwszych 45 minutach mamy... Zapraszam na drugą połowę. Carrasco. De Bruyne. No, już blisko pole karne. Uwaga, zacentrował w pole karne. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodzi do piłki. Zdążył w ostatniej chwili. Sędzia przerywa grę, słusznie. Będzie rzut wolny przeciwko Bayernowi. Robi się niebezpiecznie. A teraz Xabi Alonso. Kiepsko się tam ustawił Lahm. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Dośrodkowanie przejął obrońca. No, wygląda na to, że będziemy mieli zmiany.
Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Dobra pozycja do oddania strzału. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Lukaku. No nie... Carrasco! Piłka znalazła się poza boiskiem, w związku z czym rywale wznowią grę od bramki. A teraz Xabi Alonso. Lewandowski. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Ale szansa na wyrównanie! Świetnie, brawa dla bramkarza. I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu. De Bruyne. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat.
Bayern Monachium od linii bocznej. No, z tego miejsca można strzelać. Vidal. Trener szykuje zmiany. Zawodnicy już czekają przy... Jaka jest decyzja sędziego? Sędzia pokazał żółtą kartkę. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Hazard. Vidal. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Przy piłce Kompany. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego. No, trener dokonuje potrójnej zmiany. Ribery. To podanie przejęte przez obronę. Będzie kolejny rzut rożny. Kompany posyła piłkę byle dalej od bramki. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Kimmich. Lahm. Ma z kim rozegrać tę akcję. Efektowne, świetne podania i dokładne. Uderzenie w stronę bramki. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście...
Słuszna decyzja arbitra, rzut wolny. Ribery.
Kompany. Już blisko pola karnego. Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona. Ribery. Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Przechwyt, ale nie opanował. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Sędzia pokazuje, że faulował piłkarz Bayernu Monachium. Kingsley Coman. 1-0. Tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana.